Drodzy bracia i siostry, pewnie dla wielu z nas zaskoczeniem są te słowa Jezusa, które słyszymy dziś w Ewangelii. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Przecież w Kościele tak dużo mówi się o pokoju i tak często modlimy się o pokój. Co więcej, w czasie mszy świętej, także dzisiaj będziemy cytować słowa Pana Jezusa. Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Ale Pan Jezus dodaje, nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Bo ten pokój, który daje Jezus, jest zupełnie innym pokojem niż ten, który daje nam ten świat. Gdzie indziej w Piśmie Świętym przeczytamy, że skuteczne jest Słowo Boże, ostrzejsze niż miecz obosieczny, rozdzielające duszę i ducha, przenikające aż do szpiku kości. Bo bracia i siostry, Jezus Chrystus przychodzi na świat, przychodzi także do nas dziś ze swoim Słowem, z tym mocnym i skutecznym, żywym Słowem, aby, jak słyszeliśmy w pierwszych słowach tej Ewangelii, ogień rzucić na ziemię. I dodaje, jakże pragnie, aby ten ogień zapłonął. O jaki ogień chodzi? Chodzi o, o ogień miłości, o objawienie Boga. Tego, kim Bóg faktycznie jest. To jest najważniejsza misja Jezusa Chrystusa. I to jest najważniejsza misja Kościoła, aby ludzie zobaczyli, przekonali się, jaki Bóg jest, że jest miłością. Tyle, że objawienie miłości nie jest możliwe bez prawdy. Owszem, prawdy o Bogu, że jest miłością, ale też prawdy o człowieku, prawdy o tym świecie. I tu zaczyna się problem. Ponieważ jak gdzie indziej Jezus Chrystus mówi, Księciem tego świata jest zły duch, szatan. To jest książę tego świata. Kłamca i ojciec kłamstwa. Dlatego ten świat jest zanurzony, skąpany w kłamstwie. Myślę, że nie trzeba nas o tym przekonywać, zwłaszcza jeśli słuchamy polskich czy innych mediów. Ile tam kłamstwa. Te wszystkie ideologie dwudziestego wieku i dwudziestego pierwszego wieku, to wszystko kłamstwo. Poczynając od kłamstwa o Bogu, bo też grzech pierworodny, trzeba o tym pamiętać, zasadniczo nie na tym polega, że Adam i Ewa spożyli owoc z drzewa zakazanego. To jest tylko skutek czegoś, co dokonało się wcześniej. Mianowicie tego, że szatan przekonał ich o tym, że Bóg nie jest miłością, że uwierzyli w kłamstwo szatana. Kłamstwo, które możemy nazwać pierworodnym. To kłamstwo zaczyna się właśnie od kłamstwa o Bogu, a potem rozlewa się na cały świat. Nie wiem, czy przypominacie sobie psalm, jeden z psalmów, który jest często śpiewany na pogrzebach. I tam śpiewa się takie słowa uderzające. Każdy człowiek jest kłamcą. Psalmista mówi, w zalęknieniu wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. My wszyscy w tym kłamstwie jesteśmy zanurzeni, jesteśmy nim dotknięci. Mówią niektórzy psychologowie, że każdy z nas pięćdziesiąt razy na dzień kłamie. Chodzi o małe kłamstwa. To jest znak działania złego ducha. Jezus Chrystus przychodzi właśnie, aby objawić prawdę, aby usunąć to kłamstwo, to zakłamanie tego świata. Ojciec Święty Benedykt szesnasty napisał nawet taką encyklikę Caritas in Veritate, to znaczy miłość w prawdzie. Nie ma innej miłości niż miłość w prawdzie. Ten świat jest tak dotknięty kłamstwem, że sami widzicie po sobie, że nosimy maski, że udajemy kogoś innego niż faktycznie jesteśmy. Po co? Po to, żeby być docenionymi, żeby być kochanymi. Boimy się, że gdyby wyszła pełna prawda o nas, Ludzie by nas odrzucili. Może i sami siebie odrzucamy, kiedy dotykamy prawdy o sobie, o, o swojej słabości, o grzeszności, o tym, co czynimy na początku każdej mszy świętej, wyznając prawdę o sobie, że jesteśmy słabi i grzeszni. I właśnie, że potrzebujemy Zbawiciela, że z tym, z tą naszą sytuacją sami nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Jezus Chrystus przychodzi właśnie, aby ogień rzucić na ziemię. I jak mówi dalej, aby chrzest przyjąć. Jaki chrzest? Jeśli miłość Boga spotyka się z tym zakłamanym światem, z tym światem pełnym ideologii, pełnym kombinacji, intryg, to dzieje się to, co się stało z Jezusem Chrystusem. Ten chrzest oznacza Jego krzyż, oznacza Jego mękę, o czym zresztą słyszeliśmy także w drugim czytaniu. Jezus Chrystus, objawiając miłość Boga, tę pełną miłość, wydaje się w ręce ludzi i jak wiemy, robią to, co zresztą w Wielkim Tygodniu świętujemy, co, w co wpatrujemy się. Ale też ta sytuacja walki z Jezusem Chrystusem, który jest prawdą i który jest miłością Boga, trwa cały czas. Chrześcijaństwo od swoich początków, od naszego Mistrza Jezusa Chrystusa, aż po dzień dzisiejszy jest najbardziej prześladowaną religią świata. Choć głosi miłość. I właśnie, ale głosi miłość w prawdzie, tej pra- w tej prawdzie, której zły duch nie znosi i której nie znoszą wszyscy ci, którzy jakoś do niego należą przez swoje słabości, przez grzechy. Wszyscy ci, na których zły duch ma swoje haki, aby nimi manipulować. I nierzadko dzieje się tak, że są to ludzie dobrzy, że są to ludzie nawet pobożni. I mimo to walczą z tym, czego Pan Bóg chce dokonywać w nas. Słyszymy, że odtąd pięcioro będzie podzielonych w jednym domu, troje staje przeciw dwojgu, dwoj, dwoje przeciw trojgu, ojciec przeciw synowi, syn przeciw ojcu, matka przeciw córce i tak dalej. I tak się dzieje. To było doświadczenie pierwotnego Kościoła z całą mocą, bo jeśli poganie nawracali się na chrześcijaństwo, przyjmowali Jezusa Chrystusa, mieli przeciwko sobie rodzinę.
Znamy przypadki wielu męczenników, chociażby Felicyty i Perpetuy. Perpetua była Rzymianką, miała małe dziecko, ale była chrześcijanką. I jej ojciec, poganin, kiedy ona została aresztowana, przychodził i starał się ją na wszelkie możliwe sposoby przymusić, aby odeszła od Jezusa Chrystusa. Mówiąc jej: zobacz, to twoje małe dziecko. Kto go wychowa, jak ciebie zabiją? Perpetua ufała Panu Bogu, że Pan Bóg wszystko uczyni dobrze. I uczynił. Ale miała ten problem święta Barbara, która też była znienawidzona przez swoją rodzinę. Cały szereg świętych z pierwotnego Kościoła, ale i z naszych czasów, i późniejszych, i wcześniejszych, można by wymieniać, do jakiego rozłamu, do jakich problemów dochodziło w rodzinach, jeśli ktoś w tej rodzinie naprawdę chciał pełnić wolę Pana Boga. Takim przepięknym przykładem jest święty Franciszek, którego ojciec chciał uczynić dziedzicem swojej fortuny, bo przecież był jego ojciec kupcem bardzo bogatym. A święty Franciszek chciał służyć Jezusowi Chrystusowi. I jaki był skutek? Ten pobożny ojciec świętego Franciszka, chrześcijanin, wydziedziczył go. Wydziedziczył go. Nie chciał się zgodzić na to, żeby Franciszek szedł taką drogą. A Franciszek, żeby mu jeszcze pokazać, jak ma za nic to wszystko, co mu ojciec dał, zdjął z siebie ubranie, płaszcz, rzucił ojcu i bierz sobie to wszystko. I został nagi. I wtedy biskup go odział swoim płaszczem. I sami wiemy, jakie skutki przyniosło potem życie świętego Franciszka, którego pamiętamy po dziś dzień i którego charyzmaty, które przekazał swoim braciom, swoim uczniom, działają w Kościele. I to z wielką mocą. Można by wymieniać cały szereg innych takich przykładów. Bracia i siostry, my cały czas jesteśmy w walce o to, czy staniemy po stronie prawdy Chrystusowej i po stronie miłości Boga, którą Jezus Chrystus objawia, czy też damy się pochłaniać kłamstwu tego świata, za którym stoi zły duch. Dlatego jest rzeczą tak ważną, abyśmy widzieli, w jakimi, w jaki sposób, jakimi kanałami zły duch dostaje się do naszego życia, jak wykorzystuje nasze słabości, jak stara się kształtować nasz sposób myślenia na, na światowy, że tak powiem, sposób, nie ten Boży. Sami to widzieliśmy także niedawno w Ewangelii, kiedy Jezus Chrystus robił wyrzuty Piotrowi. Piotr Opierał się, walczył o Jezusa Chrystusa, o to szczęście dla siebie i dla, dla swojego mistrza, tak jak je sobie wyobrażał. I kiedy Pan Jezus zapowiadał swoją mękę, właśnie ten chrzest, o którym mówił dziś, Piotr stanął mu na drodze i mówi: Panie, niech Cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na Ciebie. A Jezus mówi: zejdź mi z oczu, szatanie, szatanie, bo starasz się mnie wprowadzić w kłamstwo o moim Ojcu. Mój Ojciec nie jest krwawym satrapą, który mnie prowadzi na krzyż. Mój Ojciec jest miłością i ja idę za Nim, objawiając Jego miłość. Zejdź mi z oczu, bo nie myślisz po Bożemu. Myślisz po ludzku, myślisz tak jak ten świat. My dziś przychodzimy, aby przez to Słowo Boże, ale też nade wszystko przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, którego otrzymujemy, uczyć się tego Bożego myślenia, byśmy sami podejmowali w sobie walkę o prawdę, byśmy mocą Jezusa Chrystusa, ufając Mu, pokonywali te przeszkody, jakie w nas stawia zły duch, ale też i po to, abyśmy nieświadomie najczęściej nie stawali się przeszkodą, utrudnieniem dla innych, może dla naszych dzieci, dla naszych bliskich i przyjaciół w pełnieniu woli Pana Boga, ale byśmy im pomagali, by nie było tak, że sami jesteśmy przez mentalność tego świata przyczyną rozłamu, ale by w nas był ten właśnie Jezusowy pokój. Nie pokój tego świata, który w istocie jest tylko rozejmem, dogadywaniem się, przerwą pomiędzy wojnami, ale ten prawdziwy pokój Chrystusowy, który płynie z miłości i który tę miłość daje. Amen.